Cześć i czołem. Prezentacja tarpu Helikon Tex Small Camogrom. Akurat trochę przycina. Zabrakło mi linek, to sobie tak przywiesiłem, już dopala się ogień biwaku. Tu możemy sobie spokojnie wejść pod tarpa. Zabrakło mi linki, kurczę, że też cholera jej nie wziąłem do rozwieszania tarpa. Nic do nas nie zacina, żaden deszcz. Tu się dopala ogniem biwaku. Tak się to z tej strony prezentuje. Proszę tylko spojrzeć, jak pięknie. Coś fantastycznego. Także chciałbym pozdrowić wszystkich oglądających. Ja sobie dalej później będę przemierzał las. Może pozbieram trochę śmieci. I pozdrawiam serdecznie, Filip Piotrowski. Darz Bór. Pozdro.